Creeper. Oh man. So we back in the
Hej, yo, ja jestem mister Happy Polak, a to jest pierwszy odcinek z poradników, jak zainstalować moda do Minecrafta. Dobra, wchodzicie w przeglądarkę, to jest, to, ma, to będzie poradnik, jak zainstalować Too Many Items. Wchodzę w ostatnio zamknięte, bo ja ostatnio pobierałem, więc tutaj klikamy, ło mordę, fuck you. Dobra, coś się tu zryło. Fuck. Sorry. Historia. Okej. Mamy to. E, to jest forum Too Many Items. Czekajcie, bo ja chciałbym powiększyć, jakbym mógł. O. Forum Too Many Items. E, forum e, Minecraft Mod Too Many Items chciałem powiedzieć. Dobra. Forum Minecraft Mods. E, różnych modów, nie tylko. Kurde lata. Nie tylko. To jest ogólnie forum do Minecrafta. Mm, tutaj macie y, na jeden, na jeden ten kropka pięć kropka dwa. Y, Niestety nie mam aktualizacji, nie mogę za, zaktualizować do jeden kropka pięć kropka dwa, bo jeszcze tej wersji nie ma. Więc no. Y, Więc to klikacie tu. Będzie tutaj skibat, klikacie to. Teraz wchodzimy w pobrane pliki, znaczy wy możecie tamten, e, uruchamiacie to. Kurde, jak tu włączyć. Dobra, wyłączę. Niby, że to wyłączę. E, zamknij okno tam. I tutaj to będzie wam potrzebne. I jeszcze jedno będzie wam potrzebne. Wchodzicie w komputer, wpisujecie procent A P P D A A T A procent. Nie dolar, procent. Ok, Minecraft kropka bin. Nie będę robił przeglądu Minecrafta, nie? Nie będę robił, do czego to tak. Yy, albo zrobię, jeśli WinRAR. No i to. Usun tu będziecie mieli metainf. Ja usunąłem to już dawno, bo mam kilka modów tutaj. Oprócz tego Too Many Items, więc tu buja. Ok, i tutaj jedziemy. Us wyłączamy to. Szybki przegląd będzie. S. Znaczy u mnie to jest Minecraft, e, normalny e, Minecraft. E, logujemy się, tu jest Minecraft e, S P, a tu jest Minecraft szkła, e, Minecraft e, Minecraft, którego nie korzystam, bo mam oryginalnego, bo sobie kupiłem.
Dobra, jedna osoba. Tajemny świat. O, i patrzcie. Tutaj, tutaj macie y, rzeczy na przykład, że całe życie, tu macie poziom trudności, tu macie y, dzień, noc, y, i tak dalej itd., wieczór, południe. Tu macie mody, tryby, tu macie wodę na ten, że deszcz. Zależy w jakim rejonie jesteście, to na przykład śnieg. Dobra, tu macie tak, y, tu macie te rzeczy różne, tu macie y, też rzeczy różne, to znaczy tu macie do ten, a tu macie takie coś możecie sobie ten. I patrzcie. Już sobie tu naszykowałem diaksy, żeby nie było. Patrzcie. Słuchajcie, jak się natkniecie. Aha, muszę włączyć. Poczekajcie, zniszczę to. I zrobię takie potwórę. Dajmy na to, że się natknęliście na takie coś. O. Dobra. E, wyłączamy Creative, włączamy Survival. O, fuck. Bierzecie tak. Z takich czterech. Patrzcie, ile wypadło. Cały stack. Tam były cztery? Tak, cztery były. No. No nie cały stack, sorry, sorry, sorry. To muszę pousuwać. Tu macie do, do usunięcia. Dobra, jedziemy. Jeszcze raz chcę wam pokazać. No, bo mi nie pykło coś. Dajmy, że pokażę wam na tych czterech. Znaczy na tych. I patrzcie, ile wyleci. To patrzcie. Mamy dwadzieścia sześć diaksów. Więc... No, więc, więc, więc. Co ty tam? E, tutaj macie na przykład szybkość, dodajecie, możecie dodać sobie e, wyczerpanie na przykład, różne rzeczy. I też ile trwa. Możecie dodać do ulubionych, już macie to. No. Tu macie fajerwerki. Tutaj na przykład taką zrobiłem sobie. Było za dużo dodałem. W kształcie creepera. O, w mordę. W którą wy stronę lecicie? Idiotyczne fajerwerki. Patrzcie. Kurde mać. Teraz wam pokażę. Patrzcie.
Kurde, pokażę wam to. O, tam było właśnie. To jest w kształcie creepera. O, tam wyleciał. Widzieliście gębkę, dobra. E, to już, e, kurde, zapisz, wyjdź. Dobra, sorry, że tak wychodzę. Mm, dobra, to to prawie wszystko jeszcze. E, jeśli chcecie y, let's play który z tych gier, który z tych, to mówcie. No i dalej to jest... Co? Aha, możecie... O właśnie, czekajcie zaraz. Ym, jeśli, no właśnie, jeśli chcecie... O, fuck, sorry. Jeśli chcecie właśnie z tych, tych, to mówcie. Tu macie Tomb Raidera i Far Cry'a trójkę. Ym, to wszystko. Jeśli pomogłem, możecie skomentować, zasubskrybować, no i lajkować. No, jeśli, no. Jeszcze jest jedna sprawa. Mam nadzieję, że jakiś widzów tam zgarnę, ale mnie to guzik obchodzi. Nagrywam, bo mi się chce. Ale jak będzie sub, to będzie motywacja do dalszej pracy. Oj, mi, myszka mi, miga. Dobra, cześć. Cześć.